Siemano, czy nie zastanawiało Was może, jak za darmo pograć w C S G O? W tym krótkim poradniku pokażę Wam, jak za darmo pobrać go i wejść do gry. Wystarczy wejść w link podany w opisie, o ten, i przeczytać wszystko najlepiej od deski do deski, bo się może przydać. No i przejdźmy już do pobierania. Tu mamy trzy opcje. Pobierz, autopatch, to najbardziej korzystne, polecam. No rar i torrent. No i na dole mamy komentarze, wszystkie oczywiście pozytywne, można przeczytać. I to na tyle, przejdźmy do gry. Jak widzimy, wszystko działa pięknie i wyraźnie. No i co tu dużo mówić. To na wszystko z mojej strony, dziękuję.